To nie jest już ta sytuacja kobiet, która była na początku lat 90., kiedy bezrobocie się wahało między 20 a 30%. Najczęściej były zwalniane kobiety, bo to były, nie wiem, fabryki, szwalnie, różnego rodzaju zakłady. Mężczyźni jechali na zachód, kobiety zostawały z dziećmi, no więc fizycznie nie miały jak pracować, bo się musiały tymi dziećmi opiekować i tak dalej. No, jesteśmy jednak krajem, który zrobił przez te 35 lat wolnej Polski ogromny postęp cywilizacyjny. Do czego zmierzam? Do tego, że ja jednak uważam, i jest to moim zdaniem jednak przejaw jakiegoś feminizmu, choć może przez kogoś będzie opacznie pojęty, że nie ma przesłanek do tego, żeby kobiety, które mają tak zwane odchowane dzieci, czyli dzieci w przedszkolu czy szkole, żeby nie pracowały zawodowo. I najlepszą ochroną, i najlepszą jakby tarczą, i też najlepszą sytuacją jest to, żeby jednak taka kobieta poszła do pracy. Choćby na ćwierć etatu, na pół etatu, na zlecenie, na działalność, jako freelancerka, poprzez pracę z domu, poprzez jakąkolwiek, nie wiem, formę pomocy, czy opiekę nad innymi dziećmi, czy opiekę nad osobami starszymi. Dzisiaj to bezrobocie jest kilkuprocentowe. I oczywiście znowu wiem, że gwiazdka, że być może jak ktoś mieszka na wiosce w Bieszczadach i autobus jeździ raz na dzień, to tak?
Teraz się poprawili. <laughs> Jeżdżą busy kilka razy, no.
Okej, no to super.
Jest coraz częściej, więc...
No to ja rozumiem, że dojechanie, nie wiem, do Ustrzyk Dolnych, do pracy, to nie jest takie hop-siup, jak ja na przykład w Warszawie, chociaż w Warszawie też są tereny, bym powiedziała, niezurbanizowane.